Wóz, który pożyczył nam pan Osborne, będzie idealny.
Jasne, Velmo. Kiedy tylko Kudłaty i Scooby wjadą do Doliny Bez Powrotu, Upiór ruszy za nimi.
Ruszy za nami?
O nie!
O nie!
O nie!
O nie!
Nigdy!
Spokojnie, żarłoki.
Będziemy jechać tuż za wami, kiedy rajdowiec zacznie was ścigać.
Ale jeśli on zdąży nas porwać?
Właśnie!
Zamontowałem katapultujące siedzenie ze spadochronem. Gdy upiór się zbliży, pociągniesz wajchę i wtedy zostaniecie wystrzeleni.
O, świetny pomysł, ale wolałbym, żebyśmy mieli coś innego.
Co takiego?
<laughs> Inny plan.
Tak!
Jedzie Kudłaty ze Scooby.
Rety, asfalt pali im się pod kołami.
Nic dziwnego, patrz!
Upiór siedzi im na ogonie. Prędko, połknął haczyk.
A ja mam nadzieję, że przy okazji nie połknie nas jak rybki.
Kudłaty! Gazu! Gazu!
<laughs> Dałem już gaz do dechy, Scooby! Zrób coś, pieseczku! <laughs> Nic z tego, stary! On się zbliża!
Gazu, Fred, gazu!
Upiór już ich dogania.
Ua, katapultujmy się prędko! Otwórz spadochron, Scooby! Niewiele brakowało.
Patrz!
O nie!
Ratunku!
Na pomoc!
Uwaga! Za chwilę wjedziemy w strefę gęstej mgły.
To straszne! Zatrzymaj się, Fred, stój!
Och, to duch!
Naprzód, łapmy go!
Mamy draba!
Ratunku!
Ten duch wrzeszczy jak nasz Scooby.
Scooby, a gdzie Kudłaty?
Capnął go upiór!
Mów, dokąd pojechał?
Na złomowisko!